Ty, co to za żółtek? E, żółty! Żółty! Ścigasz się, żółty?
Żółty?
Dawaj!
Zielone!
Także moi drodzy, witam was na dzisiejszym odcinku, ja jestem Friz i tutaj z Trąbalskim trochę polatamy po mieście wspólnie. Leci Tromba, zobacz, zobacz, zobacz go! Dobrze! Będzie śmigane teraz na dwie furki, piękna sprawa. Subskrybujcie kanał, czerwony przycisk jest na moim nosie, bo muszę trzymać kierownicę, więc nie dam rady tutaj wam pokazywać, ale subskrybujcie oczywiście, zostawiajcie łapy w górę, będzie więcej ściganek z Matim Trąbalskim. Dużo łap w górę i słuchajcie, zrobimy drag race'a, bo Ma Mateuszka auto, jak widzieliście na jego odcinku, ma trzysta sześć koni. To jest trochę mniej niż ja, bo ja mam trzysta osiemdziesiąt, ale on ma lżejszy samochód, dużo lżejszy, więc no, może być ciekawie na drag race. Dużo łap w górę i robimy drag race'a. Może być ciekawie, bo ty masz lekkie auto.
No ale teraz ruszyłeś mi pierwszy. Gdzieś tam może bym cię dogonił.
Dawaj teraz, na zielonym lecimy, ale dopiero na zielonym można nacisnąć gaz, na żółtym nie. Ale ładnie masz w środku, byku.
A fioletowo.
U mnie, u mnie bieda. O! Skurczybyk! O, skurczybyk, ej! Mocny, mocny jest Pikachu. Ale zagapiłem się troszkę. No ciekawie. Drag racing może być faktycznie do, dosyć interesujący. Ciekaw jestem, jakbyś to potoczyło.
Nie zajechana!
Trzeba, trzeba zrobić drag race'a, bo ja ten, ja się zagapiłem trochę. To popierdzieliśmy. Jedzie Pikachu, zobacz, zobacz go. Gonimy go!
<laughs>
Dobrze się ściga. Fura trąby, kurczę, powiem wam szczerze, daje radę.
A Tromba ma start z tego launch control?
Ma launch control, no podobno tak.
E, no to elegancko. Tylko pewnie nie wykorzystuje.
No, wbiję kilometry i zobaczymy. To będzie naprawdę dobry wyścig, bo jak tak teraz się mierzyliśmy na światłach, to tak powiem wam, że on raz wygrał, ja wygrałem raz też, nie? Więc kto wie. Chodź, chodź, chodź. Kiełbaski, kiełbaski wyciągnij, stary. Zobacz, zobacz. Wow, bucha, a stary, u ciebie zapach świe, świeżo przepalanych klocków. I zobacz to też.
No. Jest inny, jest inny, no.
<laughs> Przetestowane zostały autka.
Ale słuchajcie, macie pół sekundy różnicy między autami, więc reakcja wasza decyduje o tym, kto wygra.
Próbuję, oszczędzam.
No tak. W ogóle jak się fajnie jeździ tak, stary.
Sekundy. Zapalają?
We dwójkę zapierdziela fajnie, no. No tak się mrugają.
I podnoszą się.
Nie, no musi znaleźć tu jeszcze niebieskie, no muszę sobie zarobić kiedyś na niebieskie autko, no.
Wieczorna myjnia z ekipą.
Co?
Daj dotknąć.
<laughs> O, chcesz weź, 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 weź.
Nie, no zaraz, zaraz. Albo dawaj, bo masz zajebisty środek. Nie no, środek jest sztosem, jak zobaczyłem go z drogi. Zapomniałem, że on ma takie fajne teledziki.
Patrz to, patrz to. Oświetlenie ambiente, kolor i patrz to.
Żółty.
Widać, że jest nowoczesny ten środeczek jednak, no.
O! No! O, byczku! Teraz to jest gang.
Oprócz tego, że wyglądamy jak reklama Mercedesa.
Ale to wygląda super.
No ale od kogoś musieliśmy to auto, to wzięliśmy od Mercedesa, no.
No.
Mogliśmy równie dobrze od B M W, ale Mercedes okazał się lepszy. <laughs> Łapie owady! No zaraz się to znudzi, nie? I potem będę po prostu jechał na myjnię.
Wróciliśmy z wczorajszych tutaj jazd nocnych z trąbą.
Fajnie jest tak teraz, wiesz, dwie szybkie furki, można sobie szybko pojeździć wieczorkiem.
No fajnie, fajnie. I dzisiaj będziemy robić tutaj wojnę. Wojnę na nerfy. Rozkładamy teraz jakieś rekwizyty, żeby tutaj, wiecie, żeby był, tak, tak, tak.
Wzięliśmy taki fajny plac, nie? Musimy go dobrze zaprojektować.
Różnorodność musi być. Różne jakieś elementy, jakieś krzesło może być, trampoliny trzeba wziąć też i będą dwie drużyny. Na środku jeden pal i od tego pala gramy, trzeba go przenieść. Jak ktoś dostanie hita, bez...
To odpada, więc jak,
To wraca do
To
więc jak niesiesz, niesiesz pal i dostajesz
bazy.
odpada czy...
hita, jak niesiesz, umiera tak jakby na tą rundę.
Odpada czy... czy... Ale musi iść, dotknąć ściany i gra dalej chyba.
Możemy tak zrobić, no, możemy tak zrobić. I pal zostaje w tym miejscu, gdzie jak dostał tutaj hita, to musi go wbić i idzie, nie?
W którym... Tak. No albo położyć, nie?
I wtedy jest tak jakby stop na trzy sekundy.
Tak, tak, tak.
Albo...
Siadasz i...
Ej.
Ja!
Co? Ja się boję, że, że, że spadnie, nie? Ale dobra, stoi, nie?
Ja! Zakręcimy sobie butelką. Oto, jakie będą drużyny. Mamy butelkę jakąś?
Nie.
Dobra, możemy zakręcić tym. Dobra, chodźcie. Kto jest pierwszym kapitanem? Mikser, chodź, gdzie ty jest?
Masz mikser.
A gdzie jest ten?
Mikser, pierwszy kapitan.
Aha, dobra.
No tutaj, nie?
No dobra.
I uwaga.
Aha, ale tak, tak ja się. No i co teraz?
I uwaga, drugi kapitan. Piotrullo.
O, super.
Tutaj, ja was nagram.
Jesteś kapitanem.
I teraz y, wygrajcie w kamień papier o to, kto pierwszy wybiera uczestnika.
Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Czyli Mikser pierwszy wybiera uczestnika, pierwszego.
Jeszcze mikser.
To ja sobie tutaj pójdę po ilości subskrypcji. Karol, proszę do mojej drużyny.
Dobra. Ja do tej drużyny, Peter, teraz ty.
Chodź, chodź, Tromba, chodź.
Ja ostatni.
To ile się subskrypcji?
No to poproszę poczciwego Krzycha.
Wiedziałem, nie?
Chodź, Michael.
Będzie poczciwa drużynka tutaj.
Ale ja tak sobie wyobrażałem ten team.
No i git. Dobra. Tak, Michael Jordan.
Teraz kapitani, grajcie o to, kto pierwszy wybiera broń.
Raz, dwa, trzy.
Czyli Peter pierwszy wybiera broń.
No.
Co bierzemy, chłopaki?
E, Piotr
A to bierzemy jedną broń, czy bierzemy sobie dla siebie?
Kurde, ale musimy pod skillem.
Jedną, jedną, po kolei będziemy, nie?
Skillem.
Czyli wy wybraliście tą sobie?
Tak.
Ja biorę to.
Mikser ja proponuję, no bo teraz ty wybierasz, nie?
No.
Broni.
No, ja wziąłbym sobie jakiegoś z tych mniejszych chyba.
Ten będzie lepszy. Bierz tego.
No to bierzemy to, Piotrulo.
Dobra, dzięki.
To bierzemy to. Teraz
Piotrulo, to
Dobra, to
To bierzemy...
wy.
bierz, bierz małego dziada, tylko który będzie fajniejszy? Ten?
Ten, bo jest większy.
No, ten jest taki bardziej.
Dobra, czyli my bierzemy tego. Teraz wy.
To ostatnia broń chyba, nie? To bierzemy tą.
Dobra, weźmy drugiego tego, bo ja mam plan na to.
Najwyżej weź go z dwoma pewnie, co?
No.
Teraz wy.
No to weźmy jeszcze jednego tego.
Jeszcze do tego, nie?
No dobra, my bierzemy tego chłopa.
No to jeszcze jeden taki duży wariacik się
Jeden zostaje.
Ja mogę lecieć
przyda.
No i wybierzecie
tak.
Ej, to można gdzieś ukryć.
tego.
Panie, jak coś, to ja mogę latać tak.
Czy nie? A nie, bo jest o jednego więcej, tego nie bierzemy.
Tak.
Ja biorę dwa małe, miałem taki plan od początku, także będę leciał z dwoma małymi.
Wiedziałem.
I teraz tak, jeszcze zagramy o strony, którą stronę kto wybiera, wygrany wybierze sobie po prostu. Trzeba dotknąć stołu, można lecieć znowu, a druga baza jest na drzewie, tam gdzie jest karmnik dla ptaków.
Oprócz tego, że każdy ma dziesięć naboi przy sobie, to trzydzieści naboi zostaje w bazie.
Ej, i oczywiście naboje
Dobra, Peter wybiera stronę.
Chłopaki, ta jest lepsza chyba, nie?
Peter, bierz to. Tak, to jest lepsza.
Ta jest lepsza, ta strona jest lepsza?
Ale tam są krzaki.
Nie, tą
Nie, tą, dobra, tą.
Dobra, to zostawiamy tu.
Zadaniem drużyn jest przejęcie flagi i przeniesienie jej do swojej bazy. Ta drużyna, która to zrobi, wygrywa, ale jak zostaniecie zestrzeleni, to musicie zostawić flagę w miejscu, w którym ktoś was trafił. Wszystko jasne? Chyba wszystko jasne, co? No to co? Zostawiamy kamery, rozdzielamy się i jazda.
Nasza drużyna nazywa się drużyna G, a to są Pyrtki. Drużyna G kontra Pyrtki.
Dobra, idziemy pod bazę, idziemy pod stół.
Dobra, plan, panowie, jest taki. Raz do flagi, raz do flagi, totalny. I, i, i od razu, od razu gdzieś w bok. Gotowi? Każdy wie wszystko?
Kto biegnie po flagę? Kto bierze flagę?
Krzychu, dawaj y, mikser, bo tu masz jedną rękę wolną.
Bierz flagę, ja będę
I od razu leci w lewo sobie. Ja też cię osłaniam, ja, ja idę za materac.
Dobra, ja pójdę...
Albo ja pójdę za krzaki, ja pójdę za krzaki, a ty za materac, dobra.
Chowamy się, niech strzelają.
Dobra, ja biegnę
Uważaj, uważaj, żebyś baterii nie trzymaj tak, wiesz.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Dobrze, dobrze, dobrze! Ej, ale... Ale oni mieli strasznie blisko, my mamy po schodach. G***a ta strona jest. Nawet nie zdążyliśmy dobiec, myśleliśmy, ja myślałem, że się chwilę strzelamy, a on wziął flagę i uciekł od razu.
Ja wziąłem, wziąłem tą flagę, nie? I widzę Michaela i prawie mi heada
Nie!
Robimy teraz tak, że flagę trzeba brać na dwa jakby przejścia, czyli jedna osoba musi przenieść flagę do na przykład linii tego drewna i wtedy cała drużyna musi się cofnąć do końca.
No, no, można tak zrobić.
Po prostu druga osoba musi ją wziąć, nie ta sama.
No, na przykład robimy wycofanie do bazy takie szybkie, że tylko dotykamy bazy i wracamy do walki.
No tak, będziemy blisko, no dobra, okej. A wy macie krawężnik, nie? Czyli, czyli flagę trzeba brać na dwa razy. Raz do końca trawy po prostu, a drugi raz do bazy. Zajmijmy pozycję i spróbujmy zestrzelić jednego. O, dobra? I wtedy zaatakujemy, wtedy zaatakujemy.
Dobra.
Ej, uważajcie, bo nie raszują strasznie na tą flagę.
Trzy, dwa, jeden!
Trafił!
Dostałeś, Peter, dostałeś nogę!
Tak?
No.
Nie! Naboje! Kurde! Dostałeś, Mike!
Gdzie?
Dostałeś w dupę!
A, headshot! Wracamy, wracamy do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy!
Bierz kija, bierz kija!
Nie, Mikser został!
Zabieraj kija, zabieraj! Bierz, Mike! Osłonię cię, osłonię cię, osłonię cię! Bierz Majki!
A.
O nie!
O nie! No to kija, widzisz kija? Dobra,
Wszyscy do bazy się cofacie!
Co?
No dostaw go tu jest!
Ale że wszyscy mamy się cofnąć.
No tak, musicie się cofnąć!
Leć, leć, leć! Do bazy!
Ej, dawaj się!
Dobra, jeszcze jedna runda i najwyżej zrobimy zmianę stron. Taka sama taktyka, było git. Tylko musicie szybciej wracać do bazy jak, jak ten, jak zdydacie. Bo... Czyli robimy tak. Zestrzeliwujemy jednego skurczybyka i wtedy atakujemy flagę.
Dobra, taktyka. Taka sama.
Gotowi?
Może?
Start!
trzy, dwa, jeden, go!
A, co? Karol po lewej, Karol po lewej. Mikser blisko. O! O nie! A, dostałem! Dobra, uwaga!
Zostaw! Bierz flagę!
Nie, Karol
Kurwa, dostałem!
Szybko! Atakujcie krzyku!
Jeszcze raz, teraz. Osłaniamy, osłaniamy! Bierz, bierz!
Dostałem! Dobra, dobra, to ty
On No ale, ja,
dostałeś, ty też trzymałeś.
Ale też też trzymał.
ja głównie trzymałem, on
Ja głównie trzymałem, nie mogą dwie osoby trzymać, nie?
No to on ja, kurwa, młody.
Kurwa, no ja.
Dobra, dobra, ale zamiana stron i tak teraz zrobimy. Uwaga, zamiast flagi będziemy mieli hostage'a i twoim zdaniem jest poruszanie się bardzo wolno, bo, bo wiesz, wiesz, noga cię boli. Idziesz super wolno.
Git. Dawaj, mogę to, to biorę czy nie?
Nie. Chodźcie, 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 ja wam powiem, jaki jest plan. Chodźcie, chodźcie. Plan jest taki, musimy podbiec w dwójkę do asertywnego. Skoro on wolno chodzi, bierzemy go za ręce i za nogi i <laughs> biegniemy z nim do bazy. Asertywny Kamil, odliczaj od pięciu.
Uwaga, ready? Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Bierze hosta, bierze hosta! Zostaj, zostaj, Biorę hosta, biorę hosta, stoję, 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 stoję,
zostaj!
Bierz hosta!
O! O, ja też! Bierz hosta, bierz hosta!
Ale jest! Ała!
Bierz hosta! Ale headshot! Dostał! Dostał!
Osłaniać, osłaniać, cały czas, cały czas!
Dostałeś!
Dostał! Oj. O Jezus. Ej. Dostałem takiego headshota pod oko trąby.
Ej, dobra gierka! Jak to jeszcze raz?
Zostawiajcie łapy w górę, to zagramy po raz kolejny tutaj na naszym ogrodzie w te strzałki. O, o, ale się zmęczyłem fest, wracamy do domu.
Wow! Ja też, no.
Jest tak gorąco.
Ja też zaraz.
O, ale ulga.
Ja też, ale w majtach samych.
Dobry meczyk był, ale musicie się jeszcze dużo nauczyć. Pamiętajcie, że ja mam dużo godzin w sensie.
No ale dobry mieliście teamek, dobry, mocny.
Jaba, daba, do!
Ale młody, młody w gacie.
Ja też trafiłem w gaciach.
O, Mati, zobacz. Tak Tromba zawsze na imprezkę wychodzi i się chwali dziewczyną.
Zobacz. Nadmuchane gacie. Nadmuchane gacie, nie? Po tacie.
No więc moi drodzy, jak chcecie więcej odcinków z nerfów i jakichś bitw tutaj, brakowało jednego głównego uczestnika, wujka Łukasza. On jest snajperem u nas w ekipie, serio.
Właśnie. On nas zawsze ten, katował w domu.
Zawsze nas męczył tymi nerfami, strzelał i robi to najlepiej.
Strzelał cały czas.
No, także zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, czerwony przycisk jest na moim paluchu, warto to robić, bo nie ominie was żaden filmik. Widzimy się już jutro. Naraza, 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 zaraza. Elo.
Zaraza, zaraza.